After five years on the East Coast, it's time to go home.
Po pięciu latach na wschodnim wybrzeżu nadszedł czas na powrót do domu.
What's up?
Co jest?
What's up, sweet? What you want?
Co jest, Sweet, czego chcesz? Chodzi o mamę, ona nie żyje, bracie. Ta?
Passenger, show us your hand.
Pasażer! Pokaż nam ręce.
Stop.
Stój. Na kolana.
Get down on your knees. Now down on your stomach.
A teraz na ziemię.
There you go.
No proszę.
I'll take that, Hernandez.
Wezmę to, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
Hej, to moje papiery. To moja forsa.
This is drug money.
My money, man.
To forsa z narkotyków.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Nie przejmuj się tym, zgłoszę to później.
Welcome home, Carl.
Witaj w domu, Karl.
Glad to be back.
Cieszysz się, że wróciłeś?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Chyba o nas nie zapomniałeś, co chłopcze?
Hell no, Officer Tenpenny.
Ależ kurde, skąd funkcjonariuszu Tenpenny?
I was just wondering what took y'all so long.
Właśnie się zastanawiałem, co wam tyle zajęło.
Get in the car.
Ease up, man.
Wskakuj do auta.
Damn.
Wyluzuj, chłopie. Cholera.
Watch your head.
Dziesięć.
Oh.
Uważaj na głowę.
Get out of here, you greaseball bastard!
Dziesięć. Wynoś się stąd, spasiony gnoju.
Stupid Mexican.
Głupi Meksykaniec.
Oh, hey, sorry.
Ej, przepraszam.
My bag. Hey, man, my bag.
Moja torba, człowieku, moja torba. Szesnaście. Pięć.
How you been, Carl?
Dziewiętnaście. Jak żyjesz, Karl? Jak tam twoja wspaniała rodzinka?
How's your wife?
I'm here to bury my mom.
Przyjechałem pochować mamę.
You know that.
Wiesz o tym.
Yeah, I guess I do.
Ja chyba wiem.
So what else you got shaking, Carl?
Co jeszcze kręcisz, Karl?
Nothing.
Nic.
I live in Liberty City now.
Mieszkam teraz w Liberty City.
I'm clean.
Jestem czysty.
Legit.
Legalny. Nie, nigdy nie byłeś czysty, Karl.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
No proszę, co my tu mamy? To broń, funkcjonariuszu Pulaski, z niej zabito
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
policjanta nie dalej niż dziesięć minut temu.
Officer Pendlebury.
Funkcjonariusza Pendubriego.
A fine man, I might add.
Dodam, że był to wspaniały człowiek.
You work fast, nigga.
Szybko działasz, czarnuchu.
You know I just got off the plane.
Wiesz, że dopiero wysiadłem z samolotu.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
Dobrze, że cię znaleźliśmy i
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
odzyskaliśmy narzędzie zbrodni.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Właśnie, nie pierdol mu, Karl.
What the fuck you want from me this time?
Czego kurwa ode mnie chcecie tym razem?
When we want you, we'll find you.
Znajdziemy cię, gdy będziesz nam potrzebny.
In the meantime, try not to gun down any more officers.
A tymczasem staraj się nie zabijać więcej funkcjonariuszy prawa.
<laughs>
Y'all can't leave me here.
Nie możecie mnie tu zostawić, to teren ballasów.
This Ballas country.
Mówiłeś chyba, że jesteś niewinny, Karl?
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
Że nie bawisz się w wojny gangów?
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
Zobaczymy się później, Karl.
Officer Pendlebury's down.
Funkcjonariusz Pendubre został postrzelony? Zaraz tam będziemy.
Oh, shit. Here we go again.
No kurwa, znowu to samo.
Worst place in the world. Rolling Heights, Baller country.
Najgorsze miejsce na świecie.
I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Rolling Heights, teren ballasów. Nie reprezentowałem Grove Street od pięciu lat, ale ballasi mają to w dupie.